Na polskie drogi i ulice wjechała niezwykła karawana, ruchoma wystawa ostatnich osiągnięć radzieckiego przemysłu motoryzacyjnego. Podczas pokazów w Warszawie największe zainteresowanie budził Moskwicz czterysta osiem, małolitrażowy samochód klasy europejskiej. Sanitarka typu Wołga, ciężarówki ZIŁ i MAZ. Okazało się, że nasi kibice motoryzacji znają się równie dobrze na subtelnościach najcięższego sprzętu. Zwłaszcza panie dowiodły swej wnikliwości i wszechstronności. Radzieckie pojazdy poddane zostały surowemu egzaminowi. Jeżeli w Polsce przebyły go zwycięsko, to mogą śmiało jechać w szeroki świat.